Dzień dobry, dzień dobry, cześć. Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale Ludzie Sukcesu. Jeżeli słuchasz tego na YouTubie albo e, Inny Wymiar Sukcesu, albo Ludzie Sukcesu, albo Anna Antoniak, jakkolwiek wpiszesz na aplikacjach do słuchania podcastów, to też mnie znajdziesz. Witam Cię serdecznie, mój drogi słuchaczu i droga słuchaczko. Nie było mi jakiś czas mm, i chyba stęskniłam się bardzo mocno za Wami, ale to bardzo mocno i od mm, jakiegoś tygodnia nachodzi mi, żeby zacząć y, nagrywać podcasty już systematycznie. Y, I chciałam wszem i wobec y, powiedzieć i oświadczyć oficjalnie, że moje podcasty będą ukazywały się raz w tygodniu y, i będą się one ukazywały we wtorek. Natomiast ten podcast przesłuchacie kiedy indziej, ponieważ nagrywam go w środę i jeżeli zostanie zmontowany, no to usłyszycie go w środę, jak nie to w czwartek. Jedna bardzo ważna jeszcze rzecz, że na moim Facebooku na Ludzie Sukcesu w tamtym roku prowadziłam przez półtora roku bodajże systematycznie live'y. W każdy poniedziałek były live'y i te live'y również ukażą się na, na YouTubie, na moim kanale Ludzie Sukcesu, także jeden live będzie po prostu dodatkowo jakby wpuszczany jeszcze na, na kanał, czyli będzie we wtorek będzie podcast i w piątki albo w soboty, myślę, że w sobotę będzie lepiej. W sobotę rano będzie ukazywał się live, który był, czyli to będzie powtórka jakby live'u z tamtego roku, dlatego że dużo ludzi oglądało to tylko na Facebooku, natomiast moi słuchacze na YouTubie nie oglądali, nie słuchali tego, tam jest bardzo dużo wartościowej treści, dlatego postanowiłam, że tak ja to zrobić chcę. <laughs> Kochani, no jeżeli chcecie wiedzieć, co się u mnie dzieje, co się wydarzyło, a to powiem tak. Wydarzyło się bardzo dużo rzeczy w moim życiu zawodowym, ponieważ wydałam książkę, jak wiecie, jak nie wiecie, to już wiecie. Książkę Ludzie Sukcesu, Dogoń swoje marzenia. Jest to książka mega inspirująca, mega motywująca, która może być początkiem zmiany dla wielu ludzi, którzy nigdy nie mieli styczności z rozwojem, z, z biznesowymi aspektami, w ogóle z jakimkolwiek działaniami, żeby spojrzeć na życie troszkę inaczej. Ja Wam powiem, że jakieś przeczytałam jedną książkę, która, zaczę- która zmieniła moje życie, potem przeczytałam drugą, która zmieniła moje życie. To był mój początek mojej drogi i jak zobaczyłam więcej horyzontów, to um, oczy mi się szeroko otworzyły i zaczęłam wszystko zmieniać. Dlatego bardzo serdecznie polecam Tobie, żebyś zapoznał się z tą publikacją. Ta publikacja była już wydana kilka lat temu, ale ona jest teraz odświeżona. Są dodane różne inne rozdziały, które stricte uważam, że są bardzo, ale to bardzo istotne, jak na przykład zgubny sukces. Będziemy, jest tam o tym mowa i będę też o tym mówić, albo od porażki do sukcesu, albo od sukcesu do porażki, czyli o tym, że jest też ciemna strona sukcesu i bardzo chciałam jakby włożyć ten rozdział do książki, dlatego jakby, że o tym się nie mówi. Wszyscy myślą o tym, że sukces jest taki cudowny, fajny i każdy do niego dąży, a, ale tak naprawdę nie wiemy, czym jest ten sukces. To po pierwsze. Po drugie, mm, co należy zrobić, żeby osiągnąć sukces, kim się stać, jakim człowiekiem być, jak myśleć, jak mówić, a jakie rzeczy zaprzestać, a jakich robić więcej, albo co robić każdego dnia, żeby po prostu zaczęło się coś zmieniać. Ponadto, moi drodzy, bardzo ważne, ale to bardzo ważne jest też to, że są rzeczy, na które my nie jesteśmy przygotowani i kiedy odbija nam palma do głowy, kiedy osiągamy naprawdę mega sukces, a nie mamy podstawowych wartości a, i nie mamy dobrego osadzenia, to niestety, ale mm, zaczynamy spadać i mamy ogrom ludzi na świecie i myślę, że ty też znasz, którzy popełnili samobójstwo albo którzy się zaćpali, zapili, albo ktoś im coś zrobił mm, tylko dlatego, że poszli po prostu w ciemną stronę. I ja o tym mówię bardzo sporo na ten temat w tej książce, ponieważ doświadczyłam tego jakby sama po części, ponieważ osiągnęłam, uważam, że na tamten czas sporo i potem wszystko straciłam i to runęło. Natomiast co więcej, poznałam ludzi, którzy osiągnęli x razy więcej niż ja. Ja to jestem przy nich taki pikuś i, i widziałam, jak ci ludzie no, stoczyli się po prostu z samej góry na dno i to jest jakby taka przestroga dla wszystkich osób, które chcą osiągnąć sukces, dążą do tego i jeżeli nie mają rozwoju, nie mają wartości, nie mają odpowiedniego osadzenia, to niestety, ale ten sukces może być zgubny i on może przejawiać się w jednej dziedzinie albo w dwóch, natomiast w życiu osobistym jest totalną porażką i bardzo ludzie często polegają <clears throat> właśnie w tej dziedzinie, dlatego potem dzieje się to w każdej dziedzinie, czyli nawet kiedy on osiągnął sukces jakby na tle zawodowym i światowym, to jego życie osobiste jest w gruzach i wtedy wszystko zaczyna się sypać i ja chcę Was przed tym ustrzec, więc opisuję to bardzo, bardzo dokładnie. Poza tym moje życie osobiste się zmieniło. Mm, tak, i zmieniło się, ponieważ mam wspaniałych ludzi wokoło mnie. Są mi osoby bardzo bliskie, troszkę popodróżowałam ostatnio, W lutym nie było mi piętnaście dni w ogóle w Polsce, więc mega się cieszę. Planuję już kolejne wypady. Tak, ten rok będzie dość pracowity, ponieważ naprawdę zaczynam się już brać za... Nie zaczynam się brać, <laughs> tylko się wzięłam za, za, za działanie, ale, ale też będzie obfitował w podróże i w tworzenie nowych rzeczy, których jeszcze nie tworzyłam dla szerokiej publiczności i będę to robić na podstawie działania z innymi osobami, dlatego jest to dla mnie istotne, ponieważ chcę się nauczyć czegoś nowego, żeby wejść szerzej i dalej i głębiej w marketing i dotrzeć do większej grupy ludzi, natomiast muszę się tego nauczyć. No niestety widzicie, jak chcę wejść wyżej, czyli osiągnąć jakieś sukcesy większe albo dalsze, no to muszę pokonać jakąś drogę i ta droga też mnie czeka. W tamtym roku mega mocno się rozwijałam duchowo i biznesowo. Poległam w pewnym aspekcie, dzisiaj prostuję pewne rzeczy, może nagram o tym podcast, e, dlatego że nie wiedziałam, no niestety przedsiębiorcy popełniają też błędy i ja uważam, że popełniłam błąd i to był na samym początku. Czułam gdzieś to w jednym momencie, potem czułam to w drugim, e, natomiast w styczniu zmieniłam to, doszłam do pewnych wniosków już w październiku i jakby tylko to spotęgowało to, że zaczęłam wszystko zmieniać. Cieszę się bardzo, bo idzie wiosna. <laughs> Cieszę się, że wydałam właśnie książkę, że jesteście ze mną, że dalej mimo wszystko słuchacie mnie, że mam coraz więcej klientów na sesje indywidualne i od kwietnia drożeje pakiet dziesięciu spotkań, dlatego że tych klientów jest coraz więcej, więc coraz więcej muszę poświęcić czasu na sesje indywidualne, a sesje indywidualne przynoszą największe korzyści dla ludzi, którzy chcą naprawdę podziałać, więc jeżeli chcesz, to zapraszam Cię serdecznie. Natomiast jakby dużo pracy mnie to kosztuje i dużo czasu, dlatego chcę mieć takich klientów, którzy naprawdę chcą działać i którzy wdrażają pewne rzeczy i idą do przodu. Dlatego postanowiłam podnieść cenę. Nie jest to dużo, ale jednak mimo wszystko jest. I ceny indywidualnych sesji zostają jak najbardziej. Jeżeli chcesz więcej ze mną dłużej popracować, to najpierw napisz do mnie, albo umów się na jedną sesję, albo umów się i powiedz, że chcesz pracować ze mną w coachingu, mentoringu, czy na sesjach indywidualnych poprzez przepracowanie pewnych rzeczy i omówienie.
Bo my wtedy działamy do przodu. Pamiętaj, że ze mną pracuje się w taki sposób, że nie biadolimy, oczywiście też rozmawiamy i tak dalej, bo przepracowujemy pewne rzeczy, ale od razu robimy a jakby stricte działanie, czyli idziemy do przodu i z tygodnia na tydzień pracujemy w systemie tygodniowym, patrzymy, jakie są efekty i sprawdzamy je odnośnie czy to sfery osobistej, finansowej, czy biznesowej, czy kariery, bez względu na to. Po prostu patrzymy, co działa, co nie, co wykonałeś, co wykonałaś i jakie to przyniosło efekty, co można zmienić. Jestem dumna z moich klientów, ponieważ naprawdę oni fantastycznie wzrastają, zmieniają się ich życie, ich rodziny, ich relacje, ich biznesy i to mnie chyba najbardziej z tego wszystkiego cieszy. Co więcej, będzie kilka nowych produktów w tym roku, będą to produkty internetowe. Chciałabym jeszcze wydać jedną książkę w tym roku pod koniec. Nie wiem i nie obiecuję, czy ja to po prostu zdążę, dlatego że trzeba przygotować na to sporo materiałów. A nie wiem po prostu, czy wszystko zostanie ogarnięte w, w tym momencie, dlatego nie chcę już obiecywać, ponieważ czasami zdarza się tak, że coś mówię, a przesuwa się to wszystko w czasie i potem tworzy się no, taki zastój. I to też nie jest fajne dla mnie przynajmniej i dla klientów myślę, że też. No to tyle jakby na ten moment z mojej strony. W sobotę będzie pierwszy filmik, pierwszy live z, z tamtego roku z Facebooka z wartościowymi rzeczami, także będziecie mieli możliwość sobie obejrzeć. Te live'y trwają dwadzieścia trzydzieści minut, natomiast podcasty wracają i będą odbywały się w każdy, będą publikowane w każdy wtorek, raniutko, także macie czas na to, żeby sobie posłuchać w pracy, przed pracą, po pracy, w czasie lunchu, jakkolwiek to sobie ustalicie, ale jest to dla Was. I wierzę, że to będzie wartościowe, bo to będą podcasty, które będą, myślę, że dawały dużo takiej dobrej treści. W tamtym roku codziennie nadawałam Słowo Miłości na dziś. Możecie sobie przesłuchać każdego dnia. Te podcasty trwały po dziesięć piętnaście minut, czasami siedem, więc jak sobie pójdziecie tą drogą Słowo Miłości na dziś, to na każdy dzień macie jeden podcast. Możecie w ciągu dnia przesłuchać nawet dwa, trzy podcasty i iść dalej. Dużo tam jest o duchowości, o motywacji, inspiracji. Tak. Pozdrawiam wszystkich moich słuchaczy, naprawdę. Pozdrawiam Was, tęskniłam się za Wami. No, ta wariatka Ania, tak. <laughs> Stęskniła się. Ściskam Was, kochani. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa.